rozczarowania. Odrzucenie, niesprawiedliwość, bóle fizyczne i choroby. Wszystkie te przeciwności są nieodłącznym elementem ludzkiej kondycji. Nie ma znaczenia, kim jesteś, ile zarabiasz pieniędzy lub jakie dobra materialne posiadasz, nieuchronnie będziesz musiał stawić czoła niszczycielskim doświadczeniom i napotkasz trudne emocje przez całe życie, nieuchronnie stracisz bliskich, a także zmierzysz się z rzeczywistością śmierci. Jak zachować odporność psychiczną w obliczu tego wszystkiego, chociaż te uniwersalne prawdy często inspirują strach i są często ignorowane? Zaprzeczanie im nie sprawia, że znikają. Zamiast tego pozostawia nas bezradnymi i całkowicie bezbronnymi w konfrontacji z przeciwnościami. Stoicyzm oferuje alternatywne podejście, sugeruje proaktywne przygotowanie antycypacyjne na te trudne chwile poprzez celowe ćwiczenie umysłu. Kultywujesz wewnętrzną siłę niezbędną do przetrwania nawet najtrudniejszych trudności życiowych. Zbiór pism Seneki. Listy od Stoik jest szczególnie znany z oferowania cennych spostrzeżeń i praktycznych porad dotyczących kultywowania. Seneka był wybitnym rzymskim filozofem, mężem stanu i dramaturgiem, który żył od czterdziestu P N E do sześćdziesięciu pięciu P N E i jest powszechnie uważany za jedną z kluczowych postaci w filozofii stoicyzmu, która uczy jednostki rozwijania odporności psychicznej, umożliwiając im stawienie czoła życiowym wyzwaniom ze spokojem i opanowaniem. W tym filmie przedstawiamy sześć sposobów na bycie odpornym psychicznie w oparciu o filozofię Seneki. Te spostrzeżenia mogą pomóc Ci rozwinąć sposób myślenia i narzędzia niezbędne do stawienia czoła trudnościom życiowym z odwagą i siłą. Teraz, zanim zagłębimy się w tę niesamowitą wiedzę, nie zapomnij zostawić lajka, zasubskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnej wiedzy. W końcu może to zmienić Twoje życie. Jedno skupienie się na jednym zadaniu, naraz. Muzyka? Seneka powiedział, że być wszędzie to być nigdzie. Filozofia Seneki podkreśla znaczenie życia w chwili obecnej i wartość pełnej uwagi. Bycie wszędzie odnosi się do stanu ciągłego rozpraszania umysłu, co uniemożliwia nam bycie nigdzie. Rozproszenie umysłu, uniemożliwiające nam pełne zaangażowanie i doświadczanie naszych bieżących okoliczności, to rozdrobnione skupienie prowadzi do poczucia oderwania i hamuje prawdziwe połączenie z internetem. Świat nie ma już granic i każdego dnia jesteśmy wciągani w kulturę nadmiernej zajętości. Powszechne jest, że ludzie zmuszają swoje umysły do żonglowania wieloma zadaniami jednocześnie. Mimo że może to być postrzegane jako fałszywy wzrost wydajności i produktywności, często odbywa się to kosztem wewnętrznego szczęścia i dobrego samopoczucia psychicznego.
Społeczeństwo ma tendencję do utożsamiania zaangażowania w wiele projektów z osiągnięciami i satysfakcją. Ale nie wolno nam ignorować ceny, jaką narzuca to na nasze wyczerpanie psychiczne i potencjalnie całkowite wypalenie. Seneka zamiast tego sugeruje skupienie się na jednym zadaniu naraz, aby zwiększyć produktywność i ograniczyć przerwy, na przykład podczas czytania. Seneka radziłby nam poświęcić całą naszą uwagę tekstowi przed nami. Zanurzając się w słowach na stronie i eliminując rozpraszanie uwagi, możemy wydobyć głębsze znaczenie, uzyskać lepsze zrozumienie i cieszyć się największą przyjemnością, jaką jest czytanie. I delektować się największą przyjemnością, jaką jest sam akt czytania. To skoncentrowane podejście pozwala nam w pełni zaangażować się w materiał, poszerzyć naszą wiedzę i zwiększyć nasze możliwości intelektualne. Podobnie w naszym codziennym życiu. Seneka zachęcałby nas do skoncentrowania się na wykonywanym zadaniu. Niezależnie od tego, czy jest to praca, nauka czy rozmowa. Zaangażuj się w materiał, poszerz swoją wiedzę i zwiększ swoje możliwości intelektualne. Poświęcając pełną uwagę każdemu zadaniu, możesz osiągnąć wyższą jakość, produktywność i spełnienie. Seneka przywiązywał dużą wagę do zarządzania czasem, wierzył, że czas jest cennym zasobem i że to, jak go wykorzystujemy, determinuje jakość naszej egzystencji. Dlatego skupienie się na jednym zadaniu w danym czasie jest niezbędne do skutecznego zarządzania. Czasem Seneka uznał, że próba żonglowania wieloma zadaniami jednocześnie prowadzi do nieefektywności i braku produktywności. Wyobraź sobie, że masz godzinę na posprzątanie domu przed udaniem się na spotkanie, a gdy zaczynasz wykonywać swoje zadania, zatrzymujesz się, aby odpowiedzieć na kilka wiadomości tekstowych. Pamiętasz o ważnym e-mailu służbowym, który musisz pilnie wysłać i masz dwie rozmowy telefoniczne do wykonania, a jednocześnie musisz nakarmić psa, minutnik w telefonie wyłącza się, a godzina się skończyła, masz cztery rozpoczęte zadania i żadne nie zostało zakończone. Musisz wyjść, aby uniknąć spóźnienia na spotkanie. Kiedy pozwalamy sobie na bycie ciągniętym w wielu kierunkach, nasza zdolność do bycia w pełni obecnym staje się zagrożona. Dlatego Seneka zachęca nas do zorganizowania naszych umysłów i poświęcenia naszej uwagi zadaniu. Robiąc to, poprawiasz swoje zdrowie psychiczne, ponieważ możesz służyć energii, co z kolei zwiększa twoją produktywność. W rezultacie lepiej wykorzystujesz swój czas, jednocześnie wzmacniając swój umysł przed rozpraszaniem uwagi. Poprzez praktykowanie tej zasady rozwijasz większe skupienie i głębsze połączenie z chwilą obecną. Dwa. Kontrolujesz swoje impulsy. Słowami Seneki filozofia uczy nas działać, a nie tylko mówić. Seneka zniechęcał do nadmiernego pobłażania impulsywnym pragnieniom, ponieważ uważał je za potencjalne pułapki dla moralnej słabości. Uważał, że poddawanie się niekontrolowanym impulsom może prowadzić do szkodliwych zachowań, nieetycznych działań i utraty samokontroli nad wszystkimi impulsami. Seneka uważał gniew za najbardziej destrukcyjny i szkodliwy dla moralnej słabości. Seneka uważał gniew za najbardziej destrukcyjny i szkodliwy dla naszego dobrego samopoczucia. Uważał, że gniew wynika z naszej niezdolności do kontrolowania lub akceptowania pewnych sytuacji lub wydarzeń. Seneka uważał, że gniew jest tymczasowym szaleństwem, które wpływa na nasze zdrowie psychiczne. Działanie oparte na gniewie może mieć długotrwały wpływ nie tylko na ludzi, ale także na otaczające ich środowisko destrukcyjne i nieodwracalne działania napędzane gniewem mogą czasami prowadzić do trwałych szkód. Na przykład wyobraź sobie, że niestrudzenie pracujesz nad linią produktów wysokiej jakości. Ale twój szef odrzuca wszystkie produkty z powodów, które uważasz za czysto osobiste intrygi, co sprawia, że jesteś bardzo zły, co prowadzi do kłótni między wami, chociaż możesz myśleć, że twoja emocja gniewu jest całkowicie uzasadniona. Podjęte działania mogą skutkować pewnymi nieszczęśliwymi konsekwencjami. Gdy podejmiesz decyzję i podejmiesz działania, kierując się gniewem, nie możesz tego później cofnąć. Ponadto często przenosimy gniew lub frustrację z jednego obszaru naszego życia na inne, co pogarsza ten negatywny wpływ. Wyobraź sobie, że wracasz do domu po tak trudnym dniu w pracy, a twój współmałżonek jest w domu. Trudnym dniu w pracy, a twój współmałżonek kłóci się z tobą o to, że zapomniałeś mokrego ręcznika na łóżku, nie zdając sobie z tego sprawy, możesz wyładować na niej swój gniew i frustrację. Z ciężkiego dnia jest to powszechna rzecz i może przekształcić się w niekończącą się kłótnię. Mamy moc, aby zmienić nasz sposób myślenia i wybrać zdrowsze podejście do zarządzania intensywnymi emocjami. Seneka w swojej książce Listy historyczne podkreśla transformacyjne skutki uczenia się filozofii. Podkreśla, że filozofia zaprasza nas do przyjęcia prostszego sposobu życia w harmonii z rozumem i naturą. Seneka naucza, że filozofia może pomóc nam kultywować samokontrolę i rozwijać introspekcję. Poprzez praktykowanie samokontroli zwiększamy naszą zdolność do unikania irracjonalnych zachowań.
Jednocześnie angażując się w introspekcję. Uważnie badamy wartość naszych impulsów, pozwalając nam dokonywać świadomych wyborów, a nie kierować się wyłącznie impulsem gniewu. Interesująca anegdota z udziałem Seneki i cesarza Nerona ilustruje, że filozofia może pomóc nam kultywować samokontrolę i rozwijać introspekcję. I cesarza Nerona ilustruje korelację między filozofią a jej korzystnym wpływem na regulację impulsów. Zgodnie z tą historią Neron wpadł kiedyś w furię na sługę, który w przypływie gniewu rozlał na niego jedzenie. Seneka zainterweniował i skorzystał z okazji, aby przekazać cenną lekcję. Wezwał Nerona do zastanowienia się nad swoimi działaniami i rozważenia, czy jego reakcja była zgodna z naukami filozofii. Seneka przypomniał Neronowi o historycznej zasadzie samokontroli i poradził mu, aby powściągnął swoje emocje i zachował umiar w sprawowaniu władzy. Incydent ten wyraźnie wskazuje na zdolność Seneki do wykorzystywania rzeczywistych sytuacji, do nauczania koncepcji filozoficznych i kierowania swojego ucznia na bardziej cnotliwą ścieżkę, dzięki czemu rozumiemy głębokie znaczenie filozofii w uwalnianiu się z kajdan gniewu i niepohamowanych emocji. Przyjmując stoicyzm, zyskujemy niezbędne narzędzia do prowadzenia bardziej cnotliwego i spełnionego życia. Jeśli ktoś podchodzi do nas niegrzecznie, a my reagujemy z życzliwością, cierpliwością i spokojem, jest to działanie naszego zrozumienia dla drugiej osoby. Być może łatwiej byłoby z przyzwyczajenia zachować się odwzajemniając otrzymaną niegrzeczność. Jednak wielkim wyzwaniem jest zaprzestanie reagowania, wybierając działanie, które zawsze przyniesie lepsze rezultaty, ponieważ jest wynikiem równowagi i refleksji. Transformacja naszego zachowania będzie następować stopniowo i będzie wynikiem dyscypliny i myślenia. Seneka często omawiał koncepcję, że wszystko w życiu jest pożyczone, w tym nasz dobytek, relacje, a nawet nasze fizyczne ciała. Rozpoznanie tej prawdy pozwala nam zmniejszyć nasze przywiązanie do rzeczy zewnętrznych i skupić się bardziej na chwili obecnej. Na przykład spójrzmy prawdzie w oczy. Wyobraź sobie scenariusz, w którym posiadasz piękny dom, który ma dla ciebie wielkie znaczenie. Medytując nad faktem, że ten dom jest pożyczony i potencjalnie może zostać utracony lub zniszczony, możesz oderwać się od dóbr materialnych i znaleźć zadowolenie w teraźniejszości, zamiast nieustannie dążyć do więcej lub martwić się o potencjalną utratę tego, co masz. Ta praktyka negatywnej wizualizacji, którą Seneka podkreślał, pomaga kultywować siłę psychiczną i odporność. Negatywna wizualizacja polega na celowym kontemplowaniu i wyobrażaniu sobie najgorszych scenariuszy lub wyobrażaniu sobie utraty czegoś ważnego dla nas.
Angażując się w to ćwiczenie, nie tylko promujemy wdzięczność za nasz obecny stan posiadania, ale także mentalnie i emocjonalnie przygotowujemy się na przeciwności losu. Weźmy na przykład swój samochód, aby zaangażować się w negatywną wizualizację. Poświęć chwilę, aby wyobrazić sobie możliwość jego utraty lub imprezowania z nim. Wizualizuj scenariusze, w których go sprzedajesz, zostaje skradziony lub musisz go dobrowolnie oddać, żywo wyobrażając sobie tę sytuację. Pozwól sobie doświadczyć związanych z nimi emocji i zastanów się nad życiem bez tego posiadania ponadto. Negatywna wizualizacja może być stosowana w różnych aspektach życia, w tym w związkach, zdrowiu, sukcesie zawodowym i tak dalej. Na przykład możesz kontemplować potencjalne napięcie w cenionym związku, wyzwania związane z radzeniem sobie z kwestią zdrowotną lub niepowodzeniami i porażkami, które możesz napotkać w swojej karierze, poświęcając pięć do dziesięciu minut każdego ranka na zastanowienie się nad tymi najgorszymi scenariuszami. Możesz włączyć tę praktykę do swojej rutyny. Możesz również użyć negatywnej wizualizacji, aby skonfrontować się z własną śmiertelnością Seneka. Wierzył, że wyobrażając sobie własną śmierć, zyskujemy potężną perspektywę na ulotną naturę życia. Ta praktyka przypomina nam, że nasz czas jest ograniczony i zachęca nas do życia z celem i uważnością. Kiedy wyobrażamy sobie naszą własną śmiertelność, rozpoznajemy krótkość i kruchość naszej egzystencji. Pomaga nam to przenieść naszą uwagę z błahych spraw i drobnych obaw, przekierowując naszą uwagę na to, co naprawdę ma znaczenie. Kontemplując naszą śmiertelność, rozwijamy poczucie pilności, aby realizować nasze pasje, pielęgnować nasze relacje i przyczyniać się do świata. I wnoszenia wkładu w świat zachęca nas do przedkładania doświadczeń nad dobra materialne i sprzyja wdzięczności za obecną chwilę. Uczymy się doceniać ludzi i możliwości w naszym życiu oraz stawiać czoła wyzwaniom z odpornością i determinacją. Angażowanie się w mentalne ćwiczenie negatywnej wizualizacji i proaktywne przygotowywanie się na trudne sytuacje nie tylko sprzyja wdzięczności za to, co masz, ale także pozwala ci podjąć proaktywne działania, aby im zapobiec, przygotowuje cię do skutecznego radzenia sobie z nimi, jeśli się pojawią. Jeśli się pojawią, praktyka ta promuje postawę gotowości i zdolności adaptacyjnych, wzmacniając pewność siebie i postawę w obliczu życiowej niepewności. cztery.
Przyjmuj trudności dobrowolnie. Seneca napisał kiedyś, że trudności wzmacniają umysł, tak jak praca wzmacnia ciało, pomimo jego ogromnego bogactwa w Imperium Rzymskim. Seneca celowo przyjął styl życia przypominający ubóstwo, odkładając na bok kilka dni każdego miesiąca, aby nosić proste ubrania i spożywać absolutne minimum żywności. Jego pragnienie dóbr materialnych i ulotnych przyjemności Seneca starał się pogłębić swoje uznanie dla tego, co już posiadał, a co ważniejsze, rozwinąć odwagę niezbędną do stawienia czoła przyszłym wyzwaniom. Ta stoicka technika, znana jako dobrowolne cierpienie, polega na celowym poszukiwaniu i podejmowaniu wyzwań, które wypychają nas poza nasze strefy komfortu. Jest to potężna metoda wzmacniania umysłu. Seneca porównał to do pracy fizycznej, która wzmacnia ciało, tak jak wysiłek fizyczny rzuca wyzwanie i wzmacnia nasze mięśnie. Dobrowolne podejmowanie trudności i cierpienia zapewnia trening umysłowy poprzez podejmowanie wyzwań i dobrowolne stawianie czoła dyskomfortowi. Promujemy odporność, dyscyplinę i wdzięczność, rozwijając sposób myślenia, który rozwija się w obliczu życiowych przeciwności, aby zilustrować, w jaki sposób można ćwiczyć dobrowolne trudności. Rozważmy osobę, która boi się wystąpień publicznych, co jest powszechnym źródłem lęku. Zamiast unikać sytuacji, które wiążą się z wystąpieniami publicznymi, osoba ta decyduje się stawić czoła swojemu strachowi poprzez dobrowolne trudności. Aktywnie. Aktywnie poszukuje okazji do publicznego przemawiania, takich jak dołączenie do lokalnej grupy lub wolontariat w celu prowadzenia prezentacji. W pracy początkowo pomysł publicznego przemawiania może wywoływać dyskomfort i obawy. Jednak poprzez dobrowolne poddanie się temu wyzwaniu zaczyna budować siłę i odwagę z każdym wygłoszonym przemówieniem. Przesuwa granice swojej strefy komfortu, uczy się radzić sobie z lękiem, poprawia swoje umiejętności komunikacyjne i buduje odporność w obliczu potencjalnych niepowodzeń poprzez tę praktykę, poprzez dobrowolne przyjęcie wyzwania. Trudności związane z wystąpieniami publicznymi zmniejszają uścisk strachu i zwiększają Twoją zdolność do radzenia sobie z przyszłymi wyzwaniami. Ważne jest, aby pamiętać, że dobrowolne trudności można ćwiczyć nawet przy braku określonych obaw. Na przykład można wyjść na zewnątrz bez płaszcza, zimą wyłączyć klimatyzację w domu lub w samochodzie brać zimne prysznice. Od czasu do czasu pościg lub spać bez poduszki kluczem. Jest aktywne wybieranie dyskomfortu i wyzwań, które poszerzają nasze granice. Jest to test naszej odporności. Poprzez celowe decydowanie się na konfrontację z wyzwaniami i wyzwaniami, które posiadamy, angażujemy się w trening mentalny, który buduje odporność, dyscyplinę i wdzięczność.
Angażujemy się w trening mentalny, który buduje odporność, dyscyplinę i wdzięczność za obfitość, którą posiadamy. Poprzez aktywne praktykowanie dobrowolnych trudności przygotowujemy nasze umysły i ciała na nieprzewidziane i wymagające sytuacje, zdając sobie sprawę, że wiele rzeczy, których kiedyś się obawialiśmy, nie jest tak zniechęcających, jak się wydawało. Pięć. Seneka podkreślał znaczenie dychotomii kontroli i koncepcji amor fati, aby uniknąć popadnięcia w mentalność ofiary. Dychotomia kontroli odnosi się do rozróżnienia między rzeczami, które są pod naszą kontrolą, a tymi, które nie są. Seneka wierzył, że chociaż zewnętrzne wydarzenia i okoliczności są poza naszą kontrolą, mamy moc kontrolowania naszych własnych myśli, postaw i zachowań. To rozróżnienie pozwala nam skupić naszą energię i uwagę na tym, co naprawdę jest w nas. Amor fati, co oznacza miłość do losu, to sposób myślenia Stoika, który zachęca jednostki do objęcia i zaakceptowania każdej chwili ich życia. Niezależnie od tego, jak trudne lub trudne może być muzyka, zamiast próbować uciec lub oprzeć się tym okolicznościom. Bardziej tłusty zachęca do ich kochania i doceniania, uznając, że oferują one możliwości wzrostu, uczenia się i rozwoju osobistego w dzisiejszym świecie. Bardzo łatwo jest przyjąć mentalność samo ofiary, nie biorąc odpowiedzialności za nik ani za żadne wyniki. Przypisywanie negatywnych znaczeń reakcjom ludzi lub niewygodnym sytuacjom może pogrążyć nas w szybkim piasku użalania się nad sobą, zwłaszcza w obecnej erze, w której platformy mediów społecznościowych wywierają znaczący wpływ. Wielu nieświadomie staje się ofiarami wiary we wszystko, co widzą, zwłaszcza w szeroko nagłaśniane fałszywe szczęście i sukces, które być może widziałeś idealne związki przedstawione w internecie, które zakończyły się rozwodem. Podobnie inwestorzy lub tak zwani odnoszący duże sukcesy przedsiębiorcy, którzy wynajmowali samochody i domy. Odnoszący sukcesy przedsiębiorcy, którzy wynajmowali samochody i domy wyłącznie w celu sprzedaży kursów, wyłącznie w celu sprzedaży kursów, myląc media społecznościowe z rzeczywistością, ryzykujemy porównywanie się do tych sfałszowanych reprezentacji, które mogą sprzyjać wątpliwościom i poczuciu wiktymizacji. Aby zilustrować nauki Seneki, rozważmy przykład. Wyobraź sobie, że pracujesz sumiennie i aspirujesz do awansu w swojej firmie, ale kiedy nadejdzie czas, ktoś inny zostanie awansowany zamiast ciebie. Początkowo możesz doświadczyć poczucia zdrady lub niesprawiedliwości, obwiniając przełożonych o to, że jesteś w błędzie. Lub niesprawiedliwości, obwiniając swoich przełożonych za tę decyzję. Ta początkowa reakcja wynika z mentalności ofiary, w której postrzegasz siebie jako biernego odbiorcę okoliczności pozostających poza twoją kontrolą.
Jednak Seneka odradzałby rozwodzenie się nad tymi negatywnymi emocjami i zamiast tego zachęcałby do stosowania zasad dychotomii kontroli i amor fati. Rozumiejąc, że decyzja przełożonych jest poza twoją kontrolą, możesz przekierować swoją uwagę na to, co możesz kontrolować swoje myśli, postawy i działania, zamiast przyjmować postawę ofiary. Możesz przyjąć bardziej racjonalną i wzmocnioną postawę. Przyjmując amor fati, możesz postrzegać awans swoich kolegów jako okazję do autorefleksji i rozwoju osobistego. Stanowi on okazję do ponownej oceny swoich umiejętności, poszukiwania informacji zwrotnych i opracowania nowych strategii dla przyszłego awansu, zamiast żywić urazę lub obwiniać innych. Możesz zaakceptować sytuację taką, jaka jest i wyciągnąć z niej wnioski, przekierowując swoje wysiłki na osobiste doskonalenie poprzez zastosowanie dychotomii, kontroli i akceptacji amor fati. Seneka wierzył, że możemy uciec od roli ofiar w obliczu zewnętrznych okoliczności. Możemy zmienić nasz sposób myślenia z bierności i użalania się nad sobą na wzmocnienie i odporność. Nauczanie Seneki służy jako przypomnienie, że nasze wewnętrzne reakcje i postawy są pod naszą kontrolą, a akceptując i doceniając każdy aspekt naszego przeznaczenia, możemy odkryć siłę i sens, nawet w obliczu wyzwań. Siate. Spędzaj czas w samotności w naszym ostatnim cytacie z Seneki. Dlatego filmu mówi, że wycofaj się do siebie tak bardzo, jak to możliwe. Seneka podkreśla znaczenie spędzania czasu w samotności jako sposobu na wzmocnienie się psychicznie. Seneka wierzył, że dystansując się od zewnętrznych zakłóceń i zanurzając się w samotności, ludzie mogą angażować się w introspekcję, autorefleksję i rozwój osobisty. To właśnie w samotności mamy okazję skonfrontować się z naszymi myślami, emocjami i wewnętrznymi zmaganiami. Promowanie samoświadomości i jasności mamy. Wideo na temat mocy ciszy, w którym jeszcze głębiej zagłębiamy się w korzyści płynące z pozostawania w ciszy. Zostawię to w pierwszym komentarzu do Pineski, aby ćwiczyć samotność. Możliwe jest regularne odkładanie dedykowanego czasu dla siebie. Może to oznaczać angażowanie się w działania promujące introspekcję i autorefleksję, takie jak prowadzenie dziennika, medytacja lub po prostu długie spacery na łonie natury. Poprzez celowe odłączenie się od hałasu i wymagań świata zewnętrznego, jednostki mogą stworzyć przestrzeń do głębokiego myślenia.
Na przykład wyobraź sobie zapracowanego profesjonalistę, który spędza większość czasu w gorączkowym środowisku pracy, stale otoczony przez ludzi i żonglując różnymi zadaniami, świadomie wyznaczając określone okresy samotności, takie jak wieczory, osoba ta może stworzyć cichą przestrzeń do autorefleksji. W tym czasie mogą zastanowić się nad swoimi wartościami, celami i obszarami rozwoju osobistego, mogą wykorzystać tę samotność, aby uzyskać jasność co do swoich priorytetów, ocenić swoje emocje i myśli oraz kontemplować. Seneka wierzył, że spędzanie czasu w samotności pozwala jednostkom naładować umysły, zdobyć cenne spostrzeżenia i kultywować wewnętrzną siłę. Zapewnia możliwość samokontroli i rozwoju osobistego, prowadząc do bardziej satysfakcjonującego życia. Jedną z cennych czynności, w które możesz się zaangażować w chwilach samotności, aby wzmocnić swój sposób myślenia, jest ciągłe uczenie się i poszerzanie swojej wiedzy intelektualnej lub umiejętności. Nigdy nie zmienisz swojego życia, dopóki nie zmienisz czegoś, co robisz codziennie. Dzięki za oglądanie. Nie zapomnij polubić filmu i zasubskrybować kanału, jeśli ta treść była satysfakcjonująca dla twojego życia. Zostawię tutaj dwa filmy, które możesz być zainteresowany oglądaniem. Do zobaczenia wkrótce.